Rynek karawaningowy w Polsce rozkwita, rozkwita bardzo. Przybywa pojazdów na naszych drogach, zarówno przyczep, jak i kamperów. Jednak to wszystko nie mogłoby funkcjonować bez dobrego serwisu, bez wypożyczalni, bez firm, które sprzedają te kampery. I my dzisiaj odwiedziliśmy firmę Kamperomania.pl, firmę z Gliwic. Obok mnie pan Łukasz Grabowski.
Dzień dobry.
Witamy. Pan Łukasz jest współwłaścicielem firmy. Chcemy Wam zaprezentować tą firmę, chcemy, żebyście poznali genezę i żebyście tutaj chętnie przyjeżdżali, będąc przekonanym, że jest to firma, która świadczy usługi na bardzo wysokim poziomie. A jakie usługi, dowiemy się od pana Łukasza. Panie Łukaszu, proszę zaprezentować firmę. Powie pan, czym się zajmujecie może na początku?
Zajmujemy się sprzedażą samochodów nowych, zabudowami, serwisem, jak również wypożyczalnią samochodów kempingowych. No i od tego nasza cała przygoda z tą branżą karawaningową się zaczęła.
Dobrze, od ilu lat działacie na rynku?
No, działamy od 2014 roku.
No to już dużo, duże doświadczenie pewnie w tym czasie nabraliście. A jak to się stało, że zaczęliście się zajmować kamperami? Bo to jeszcze w 2014 roku nie był aż tak popularna forma wypoczynku.
No tutaj wspólnicy z firmy aktywnie spędzają czas. Zastanawialiśmy się nad rozszerzeniem naszej istniejącej działalności. Stwierdziliśmy, że spróbujemy tutaj podziałać na rynku wypożyczalni samochodów. Nabyliśmy jeden samochód. Pierwszy samochód nie był samochodem nowym, natomiast następne samochody, które były kupowane, już były samochodami fabrycznie nowymi.
Czyli zaczęło się od wypożyczalni, a tak naprawdę pasji do aktywnego wypoczynku, a karawaning miał Wam w tym pomagać i tak jakby rozwijać Wasze inne aktywności.
Tak, no bo tutaj karawaning zawsze się łączy ze spędzaniem czasu na wolnym powietrzu i nie widzimy innej możliwości podróżowania i łatwości podróżowania do uprawiania sportów, jak właśnie podróż kamperem.
Dobrze, ale wypożyczalnia to nie wszystko. Macie inne rzeczy i inne usługi, które świadczycie karawaningowcom. To proszę powiedzieć, jak to dalej postępował ten wasz rozwój?
No, wraz ze zwiększeniem się ilości samochodów, które posiadaliśmy w naszej flocie, Jakby naturalnym rozwojem było powstanie serwisu, żebyśmy mogli te auta na miejscu serwisować, przygotowywać obsłużyć.
Obsłużyć po prostu, tak? Tak, tak.
Potrzebowaliśmy też wyposażenia kempingowego i części zamiennych. Jakby naturalnym rozwojem było to, że chcieliśmy te usługi świadczyć szerzej niż tylko dla naszej floty.
Mhm. Dobrze, ile macie w chwili obecnej kamperów w wypożyczalni?
W tym roku będzie to 17 samochodów.
No to już jest dość pokaźna cyferka.
Tak.
To już zaliczacie się do dużych wypożyczalni.
No i staramy się rozwijać, staramy się, żeby te samochody u nas w wypożyczalni nie były starsze niż maksymalnie do drugiego sezonu. Tak?
Dobrze, czy skupiacie się na jednej marce, czy to są różne marki?
Czyli skupiamy się na jednej marce obecnie, ze względu na to, że dla nas jest to prostsze, czyli zakup, części zamienne, serwis tych pojazdów. Znamy te samochody i znacznie prościej nam je obsługiwać, jeżeli to są samochody jednej marki.
Mhm. I płynnie tutaj przeszliśmy do kolejnego elementu i kolejnej waszej usługi, czyli sprzedaży nowych pojazdów, sprzedaży marki Roller Team.
Tak, no jesteśmy niezależnym dealerem marki, sprzedajemy samochody i serwisujemy samochody marki właśnie Roller Team.
Serwis, ile stanowisk?
No, stanowiska w tej chwili mamy 3. W tej chwili będziemy rozszerzać o jeszcze jedno stanowisko, plus dodatkowo mamy też na samochody, które wymagają osłonięcia, to mamy jeszcze wiatę namiotową, gdzie możemy zaparkować 4 samochody.
Mhm, dobrze, i tutaj mając serwis nie unikniecie magazynowania części, które najczęściej rotują. W związku z tym powstaje sklep, tak? Powstał sklep.
Sklep powstał, mamy go w tej chwili w dodatkowej lokalizacji przy głównej ulicy w Gliwicach na ulicy Pszczyńskiej. Tam znajduje się sklep, gdzie mamy wystawkę mebli kempingowych, akcesorii kempingowych i każdy klient, który podjedzie, może coś wybrać dla siebie do wyposażenia swojego samochodu.
Mhm. Dobrze, jeszcze nie wspomnieliśmy o kolejnej usłudze, którą świadczycie, czyli zabudowa między innymi takich kamperów jak ten.
Tak, ponieważ szukaliśmy jakichś rozwiązań na rynku zabudów bardzo trwałych, takich powiedzmy heavy duty. Nie mogliśmy znaleźć takich rozwiązań. Stwierdziliśmy, że sami zaprojektujemy taki samochód i wraz z naszym warsztatem, moja konstrukcja, mój pomysł, zbudowaliśmy taki samochód, który składa się, cała konstrukcja jest na profilach aluminiowych, które są w stanie przenosić bardzo dużo obciążenia, natomiast wypełnienie jest bardzo lekką sklejką.
To jest Pana pojazd, którym widać, bo oglądaliśmy wcześniej przed nagraniem ten pojazd. Widać, że jest Pan bardzo aktywnym karawaningowcem, który chyba cały czas Pan jest na jakichś wyjazdach.
To jest samochód testowy. <laughs> Niestety nie.
Samochód gotowy do jazdy.
Tak, ale więcej auto niestety stoi niż jeździ, ze względu na to, że mam bardzo mało, bardzo mało czasu. Natomiast na tym samochodzie właśnie prezentujemy wszystkie rozwiązania i są też rozwiązania, które prezentujemy do zabudów na przykład fabrycznych, tak?
Tak.
Tutaj z tych konstrukcji meblowych, które robimy, to tak samo wykonujemy zabudowę na przykład bagażników samochodów, żeby dało się w łatwy sposób przechowywać rzeczy, bo wiadomo, że bagażnik w kamperze jest duży, ma dużą przestrzeń, ale tak naprawdę jak ułożymy rzeczy, no to nagle jak potem mamy coś znaleźć, no to bardzo jest ciężko, bo zawsze to coś, co potrzebujemy, jest na samym dole.
Tak. Trzeba to jakoś... Jest na końcu, i na dole i na końcu. Dokładnie. Myślę, że warto tutaj też wspomnieć o tym, że jesteście dystrybutorem tych oto podnoszonych dachów, które specjalnie dla Was podnieśliśmy. Proszę opowiedzieć trochę więcej, bo uważam, że w ogóle trendem w karawaningu w chwili obecnej jest to, aby poruszać się małym samochodem zbudowanym na bazie blaszaka.
Tak, to jest
Jednak sama zabudowa ogranicza ilość miejsc do spania, a dach jest rozwiązaniem, które tak jakby otwiera nam nowe możliwości.
Tak, widzimy to już od dłuższego czasu. Jak na przykład popatrzymy na targi w Düsseldorfie, jak ktoś tam był 10 lat temu, to w zasadzie kamperwany były małym dodatkiem. W tej chwili, w zeszłym roku jak byliśmy, to kampery, no kamperwany można powiedzieć, że to jest już połowa.
Tak, no, specjalne hale dedykowane kamperwanom. Tak. Kiedyś rzeczywiście, tak jak pan powiedział, dodatkowo porozrzucane po różnych halach. Teraz one już mają swoje miejsce i myślę, że duży udział w rynku, nie?
Tak, coraz większy.
Coraz większy. Bo ludzie potrzebują, przepraszam, ludzie potrzebują pojazdu, którym Na co dzień też mogą gdzieś sobie pojechać, nie? I dodatkowo albo w tych innych zabudowach, bo też, tak jak wspomnieliśmy, zabudowujecie różne, różne pojazdy. W innych zabudowach też łączycie tą funkcjonalność na przykład samochodu transportowego do przewożenia bagaży w ciągu tygodnia, a z dostosowaniem do weekendowego wypoczynku.
Tak, taki pojazd mamy też tutaj w przygotowaniu. Prawie jest ukończony. To będzie samochód taki, nie będzie tam oczywiście łazienki, bo jakby łazienka narzuca na nas bardzo dużo ograniczenia później przestrzeni, nie możemy ją zmieniać, ale będzie tam aneks kuchenny demontowalny i 4 łóżka do spania i będziemy mogli swobodnie włożyć 4 rowery, czy jakieś motorowery, czy nawet teraz coraz bardziej popularne krosy z napędem elektrycznym, tak?
Tak.
Bo to teraz też się robi dość mocnym, cieszy się popularnością.
Popularne, staje się coraz bardziej popularne. Niewiele osób wie o tym, że dach podnoszony również można wykorzystywać zimą. No to jak to ma się do tego przypadku?
Tak. Tak, tutaj mamy dach z dodatkową warstwą izolacji. To jest taka pianka izolacyjna i pozwala nam to zachować ciepło wewnątrz samochodu. Testowaliśmy to w zimie. Oczywiście tam temperatura jest troszeczkę niższa niż na dole, ale to są niewielkie różnice, ale daje nam to dalej możliwość pojechania na narty wygodnie dla 4 osób.
Tutaj też widziałem w tym kamperze, chociaż materiał o tym pojeździe będzie w innym filmie, ale doprowadziliście również dodatkowy nawiew, tak? I to jeszcze bardziej tak jakby usprawnia to funkcjonowanie, użytkowanie tego dachu.
Tak, tam mamy 2 dodatkowe nawiewy.
Aha.
Jeden nawiew jest wokół materaca przy tej części dolnej i dodatkowo jest w przestrzeni tej otwartej, jest bezpośrednio nawiew w okolice głowy osób śpiących.
No dobrze, to jeszcze nie mówiliśmy o cenach i czy są różne modele do różnych pojazdów. Jak to wygląda?
Tutaj mamy tylko i wyłącznie dachy do samochodów dukatopodobnych. Zaletą tego dachu, tak, trojaczków, no teraz już czworaczków.
Trojaczków, do trojaczków. Tak.
Zaletą tego dachu jest to, że możemy je zamontować nawet do samochodu L2, czyli do tego najbardziej krótkiego.
Mhm.
No dobrze, cena?
Cena od 28 tysięcy.
Czyli rozumiem, że waszymi klientami są i zarówno te osoby prywatne, które same sobie chcą zabudowywać, jak również firmy zabudowujące, tak?
Tak, możemy przygotować taki dach, zamontować na gotowym, najlepiej przed zabudową tego samochodu, ale również nie stoi nic na przeszkodzie, żebyśmy ten dach zamontowali w istniejącej zabudowie.
Przedstawiliśmy, a tak naprawdę pan Łukasz przedstawił Wam zakres usług, jakie świadczy Kamperomania.pl. Jest to firma, jest to centrum tak naprawdę karawaningu na południu Polski, w Gliwicach, gdzie znajdziecie wszystko, począwszy od wyposażenia kampera, będziecie mogli tego kampera serwisować, kupić nowego kampera, albo jeżeli macie blaszaka, którego chcielibyście zabudować, możecie oddać, pan Łukasz i jego załoga się tym pojazdem zajmie. Kamperomania.pl. Jeżeli spodobał Wam się ten film, zapraszamy do lajkowania naszego kanału albo na stronę kamperomania.pl.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.